Oki to eksportowy towar.
Myna kurwa! Jo, Travis! Dżobutopia, Dżobutopia! Ja go spotkałem, Travisa, nie? Widać, że nie jestem gość z pierwszej łapanki. Chainy, kolce na głowie, schludnie ubrany chłopak.
Jakiś dziwak, kurwa. Włosy ma na jeża, ubrany jak menel. Co to kurwa jest?
Myna, ty go kurwa barkiem trąciłaś!
Travis, Drogutopia!
Nigdy nie nawinąłem, że jestem najlepszy w Polsce. Debilu, nawinąłem, że się o to modlę. Big dał mi body, jadę w big body Audi. Z tyłu pan Miyagi, para chick z Abu Dhabi. Big, big money rzucam, mami zbieramy pijani ja. Big body Audi, jakby plik dał mi daddy.
Co jest czereśniaki?
Zaczynamy od dołu.
Buty, Panda Buy, 10 zł.
A, pandzioszki.
Tak, tak.
Lukas Vuitton.
MacArthury, nowa kolekcja.
Nakę.
Nakę.
Spodnie.
Spodnie.
Dostałem je. Ajo Bajo, Ajo Biajo.
Alibaba.
A bluza?
Balenciaga.
Oryginał?
No jak oryginał, kurwa?
A.
A Nerf?
Nerf?
Nerf oryginalny czy z Rewala z plaży?
To akurat musiałem. Nie, to jest OG. Axe?
Co Axe?
Axe?
Nie rozumiem.
Axe! Słowa Axe, siekiera. Spotkaliśmy, poszliśmy na ten. Powiedział, ty jesteś taki wysoki, kurwa. I ubrał dzisiaj buty Kowala. Dobra, let's go, dobra. I posłuchajcie, to jest kolejny odcinek. Z tej strony i z tej strony. Może ich obejdziemy.
Obejdziemy.
Kurwa, za długo to nie trwa. Całą drogę, kurwa, to blastowałem, stary.
Tak.
O, zupę bym zjadł.
Sindreya.
Jakie piękne, patrz jakie.
Nie widzisz mnie przy barze, mało na imprezy łażę może, Boże, nie przychodzę, jak dasz do rzeczy coś. Ja chcę cały dla ziomów.